Słyszymy dzisiaj o nawróceniu. Zawsze jest czas na nawrócenie, na zmianę swojego postępowania. Nawet jeśli wyruszyło się w tą złą drogę, jeśli postawiło się już kilka złych kroków, to nigdy nie jest za późno, żeby się zmienić, żeby się nawrócić, żeby się opamiętać, jak dzisiaj powie w Ewangelii święty Mateusz. Pierwsze czytanie to zapowiedź prorocza o tym, jak bardzo Pan Bóg chce przebaczyć człowiekowi. Jak właśnie nigdy nie jest za późno, żeby się nawrócić. Warto, słuchając tych dzisiejszych czytań, zastanowić się trochę nad swoją drogą, nad miejscem, w którym dzisiaj jestem. Na ile rzeczywiście jestem we właściwym miejscu, na ile rzeczywiście idę dobrą drogą, czy może inaczej, co dzisiaj powinienem zmienić? Bardzo konkretnie, co mogę w sobie zmienić, nad czym powinienem zacząć pracować. W Ewangelii Jezus krytykuje postawę pobożnych w sumie, faryzeuszy, ludzi, którzy wyznają wiarę w jednego Boga, ale tylko tą wiarę wyznają wargami, sercem są daleko od Niego. Już nie naucza w przypowieściach, ale wprost. Mówi to, co dzisiaj słyszymy w świątyni w Jerozolimie, na kilka dni przed swoją męką. To jest słowo do arcykapłanów, do starszych ludu, że oto celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego, bo nie uwierzyli Janowi Chrzcicielowi, nie opamiętaliście się, żeby uwierzyć. A celnicy i nierządnice opamiętali się, zmienili swoje postępowanie. A więc takie dwie postawy. Pierwsza postawa, która jest takim zatwardziałym sercem. Robię coś złego, ale trwam w tym, myśląc, że jest wszystko dobrze. Stoję w miejscu, nie idę naprzód, nie chcę ruszać niczego, bo tak mi jest dobrze. A może nawet gorzej, mam takie poczucie, że lepiej zostać na powierzchni, lepiej tak się prześlizgiwać z dnia na dzień, bo jeśli bym się za bardzo zagłębił, to tam za dużo będzie mnie pracy czekało. Więc lepiej jest nie myśleć nad sobą, nie przyglądać się, nie robić tego codziennego rachunku sumienia, bo a nuż jeszcze coś wyjdzie, lepiej się temu nie przyglądać. Trwam w takim swoim pobożnym życiu, ale jednocześnie bardzo dalekim od spotkania z Jezusem. A druga postawa celników i grzeszników, którzy rozumieją, mają poczucie swojego grzechu, swojego zła, ale chcą coś zmienić. Zobaczcie postawy świętego Mateusza czy różnych innych ludzi, którzy tak naprawdę przez faryzeuszy i uczonych w piśmie arcykapłanów byli odrzuceni, wyklęci, przekreśleni, ale dla Jezusa byli piękni, bo zostawili swoją dotychczasową drogę. Jezus podnosi kobietę z ulicy i mówi: idź i od tej chwili nie grzesz. I w jej sercu rodzi się pokój i staje się świętą. I jako ilustrację Jezus mówi przypowieść o dwóch synach, która dzieje się w winnicy, znowu w winnicy, o której słyszeliśmy też w zeszłym tygodniu. Warto zwrócić uwagę, jak bardzo serdecznie, jak bardzo tak czule mówi ojciec do swoich synów. Przychodzi do nich, do każdego. Przychodzi i mówi: dziecko. Ten syn może mieć i 30 lat, ale mówi tak czule. Dziecko, idź i pracuj w mojej winnicy. Tak, panie, idę. Ale nie poszedł. Odpowiedział ojcu z takim wielkim szacunkiem. Mówi do niego: panie, Kyrie. To też tytuł, który przysługuje Bogu. Ale tak naprawdę z tej prośby sobie nic nie zrobił. Natomiast drugi wyraźnie ojca lekceważy, mówi nie chcę, ale opamiętał się. Opamiętał się i poszedł. I zaczął pracować. Proszę zobaczyć, że w dwóch tych rozmowach ojciec pozostaje niezwykle cierpliwy i ciepły. Natomiast jeden i drugi ranią ojca. Jeden i drugi, bo ten pierwszy mówi idę, ale potem nie idzie. Drugi mówi nie chcę, co też rani ojca, a potem rusza jednak. Jeden i drugi rani ojca. Tylko ten drugi właśnie opamiętał się. To greckie słowo metamelomai, ona podkreśla takie poczucie jakiegoś wewnętrznego żalu, tego, żeby zmienić całą sytuację, żeby odwrócić jakąś sytuację, która się stała. A więc ten syn, który się opamiętał, on z powodu swojego złego słowa, które powiedział, nie chcę, czyli tej przykrości, jaką zrobił ojcu, Odczuwa jakiś wewnętrzny ból, odczuwa jakiś żal i robi wszystko, żeby ten swój błąd naprawić. I to jest obraz nawrócenia. To żeby się opamiętać, czyli zrozumieć, że powinienem zrobić coś, żeby tą sytuację odwrócić, żeby tą sytuację zmienić. Nawrócenie jest potrzebne każdemu z nas. To nie jest tak, że tylko ci, którzy są daleko od Kościoła, powinni się nawracać. Każdy z nas. Każdy z nas potrzebuje nawrócenia. I myślę, że to pytanie warto sobie zadać. Którym synem jestem? Czy takim gorliwym, który po spowiedzi mówi: tak, Panie, już teraz będę działał, będę chodził do Twojej winnicy, będę się modlił, będę się częściej spowiadał, będę walczył o swoją czystość, o swoją świętość, będę nad sobą pracował, a potem nic z tego nie ma. Czy może jest we mnie taka postawa: wiem, że źle zrobiłem, mam poczucie, że coś zniszczyłem, że coś zepsułem, że zawaliłem, że zraniłem, ale robię wszystko, żeby to zmienić, ale robię wszystko, żeby to naprawić. Jedna i druga postawa tych synów zraniła ojca. Nasze słabe decyzje, wybory, nasze słabe życie ranią ojca. Ale drugie czytanie dzisiaj mówi o kenozie, o uniżeniu Chrystusa. Chrystus dla nas stał się nikim. Dla nas został zdeptany. Te wszystkie nasze rany, które my zadajemy Ojcu, On wziął na siebie. Decyzja nasza o nawróceniu to nie jest jakaś taka nasza łaska wobec Boga, że zadałem ranę i teraz swoim nawróceniem przykleję Panu Bogu jakiś plasterek na Jego serce. Nie, to jest jakaś moja powinność miłości. Za wszystkie moje zranienia, które zadałem Bogu, drugiemu człowiekowi i sobie, Chrystus oddał życie i uniżył się aż do śmierci. I moje nawrócenie powinno być wyrazem, jakąś odpowiedzią na miłość Chrystusa. Powinno wypływać moje nawrócenie nie ze strachu, nie z poczucia sprawiedliwości, ale takiej wdzięczności za to, co dla mnie zrobił Chrystus. Moje wszystkie grzechy zostały już przez Niego oczyszczone, zgładzone, odsunięte ode mnie. A nawrócenie, czyli to przylgnięcie do Jezusa, przyjście do Ojca, walka o taką przemianę swojego życia są konsekwencją tego zgładzenia grzechów. Niewdzięcznością byłoby żyć daleko od Boga, wiedząc, że noszę w sobie jako wyznawca Chrystusa niezwykły dar. Bóg mi już przebaczył. To jest ten dar, który zostawia nam Chrystus w każdej Eucharystii, spowiedzi, modlitwie, zawsze gdy patrzymy na krzyż. Bóg mi już przebaczył. Moje nawrócenie ma być wyrazem miłości, wdzięczności Bogu za to, co dla mnie zrobił na krzyżu.